Cześć wszystkim, ja jestem Trazer, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Nostale. Tak, jak widzicie, jestem na ręce, ludzi jest masakrycznie dużo, zobaczcie. I kurde, aż mój komputer się laguje, nie wiem, pierwszy raz w Nostale, no co to ma być? Dawno chyba na tym nie byłem, za minutę się otwiera, mm, już arenka. I tak, na sam początek przejdźmy do otwierania boksów. Dzisiaj tylko Draco, dzisiaj tylko Draco. Nie chciałem jakoś tam mocne wydatki robić na dzisiejszy odcinek, więc będą tylko Draco. Akurat jest dobrze ustawione od zwykłego, ok. Eee, otwieramy. Eee, małe obsydian doskonałości, ok, dalej mm, Rubin doskonałości, dalej eee, kryształ pełni księżyca, dalej eee, smocze serce i następny to no, kryształ pełni księżyca. Dzisiaj jeszcze nie trafiliśmy, ale, e, ale no, jeszcze trochę i może coś trafimy, tak? Jeszcze może odcinek dwa i może trafimy już tego kanoniera. Tak, y, już tu patrzę czas. Za dziesięć sekund otwiera się mm, arenka. Zobaczymy, zobaczymy. Ok, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Powinno się dać wejść. O, jeszcze nie. Jeszcze nie. Aha, czyli teraz zapiszemy się na arenkę i widzimy się już za chwilę. Okej, szuka nam drużyny przeciwnej, tak. Teraz zauważyłem, e, ziomeczek tutaj, czterdziesty szósty poszukiwacz przygód. E, Okej. <laughs> Jak będę go miał w teamie troszkę słabo, ale, ale spoko. Zawsze coś, zawsze coś. Tylko tak, teraz szuka nam drużyny przeciwnej. O, i znalazł, pięknie. Wchodzimy na arenkę. Kogo będziemy mieli w teamie? Dobra, no nie najlepiej, ale też nie najgorzej. E, może drugi bym poszedł. Mm, okej. Zobaczymy, co tam się od... <laughs> będzie działo. Aha, reski, reski będę mógł sobie zmieniać tutaj łatwo, więc sobie to gdzieś ustawię. E, kurde, nie mam miejsca, wiecie? Nie mam miejsca na... na reski. Czemu to okienko jest takie duże? Czemu? Dobra. E, no nie chciałbym zasłaniać ników, tak? Nie chciałbym zasłaniać ników. E, przy okazji tutaj moje H P zasłoni mi. Tutaj... No nie wiem, no nie wiem. Będzie ciężko, będzie ciężko. Dobra, mniejsza. Może tak, może tak, może się uda w taki sposób. No niestety niki muszę zasłonić. <clears throat> Albo wiecie co, na początek zobaczymy, kogo mają w przeciwnej drużynie. Bo i tak pierwszy będzie tutaj Roe, Roe, e, więc może on coś tutaj zdziała też dużo. Zobaczymy. Okej. No fajnie dosyć, czyli tak, e, będą rangi i będzie wojownik, tak? Aha, to tak, wezmę sobie, będziemy oglądać. Mm, okej, pianek, jakiś pianek. Widzę, że koleś nie chce wzywać nikogo.
No dobra, okej. On chyba chce zginąć. Aha, koleś rudego murzyna wezwał, tak? On... No, dobra, słabo. To teraz moja kolej. Yy, ja wzywam tego wojownika na sam początek. Yy... Okej, okej. No kurde. Słabo, słabo. Dobra, coś czuję, że to będzie porażka. <laughs> Dobra, no troszkę słabo, troszkę słabo, no niestety ostatni od nas. Coś czuję, że to będzie kompletna klapa. Mm. Okej, lecimy, lecimy, lecimy do niego. Dobra, enemy łucznicy rozwalą rudego murzyna, dobra, koniec. Zwycięzca z... O kurde, co ja zrobiłem, wiecie? Ej, no co ja robię? Mogłem zejść właściwie z tego, z S P, wiecie? Jak tak patrzę, no to by na normie mi poszło. Dobra, następnym razem będę pamiętał. Następnym razem będę pamiętał i widzimy się na następnej arence. Wiecie co? Nawet szybko szuka tych drużyn. Bo tak patrzę, to przed chwilą wszedłem i już mo-, <laughs> dla mnie drużyny znalazło, nie? Więc ja tak patrzę, nie patrz, patrzeć, what the fuck. E, no to nawet szybko. Okej, mamy tutaj tak. E, jak to będzie? E, okej. I teraz co? Mam iść pierwszy. Okej, pójdę pierwszy, ale nie obiecuję, że będzie słabo. Znaczy, że będzie dobrze. Boże, co ja gadam w ogóle. Mu-, zamotany jestem. No niestety. Okej, amulet ataku. Ej, może użyję. <laughs> Bez kitu. Dobry pomysł. Na pół godziny? Sądzę, że w pół godziny się wyrobimy. W sumie to też jest dobre, że to można zdejmować, nie? W sumie ciekawe, czy taroty działają na, na rękach. Sądzę, że tak w sumie. Jakby się przed ręką złożyło. Cicho. Okej. Okay. Miejmy nadzieję, że teraz się powiedzie. E, jak widzimy, znalazło nam czterdziesty drugi poziom. E, miejmy nadzieję, że <laughs> w przeciwnych drużynach też będą taki, takie przedziały levelowe, tak? Bo byłoby głupio, jakby się trafiło jakieś pięćdziesiąt plus. What the fuck. Okej. Okay. Używamy tego. Kogo mają? E, okej. Ouch. Okej. Okej. Niewidka. Cicho. Okej. No czemu ja <laughs> nie mogę w niego trafić? Dobra. Niech, niech ginie tutaj od mojej... Holy shit, holy shit. Ale jestem słaby. Ale jestem słaby.
Pianek pokonał Nikosa. O fuck, nie. No nie wiem, czy kogoś tutaj wzywać. Nie no, wezmę jeszcze jednego. Kurde mać. Dobra, koniec. Czyżby? Czyżbym dał radę? Nie wiem, czy ten mak rozwali tego pianka. Mam nadzieję. Pianek cały czas się trzyma przy H P. Eee, okej. No nie! Ale jest jeden za jeden, okej. Jest jeden za jeden. Jest jeden za jeden, jest okej w miarę, okej, jest... Ale ja spierdzieliłem akcję. Jakoś inaczej się gra Sinem. No, w każdym bądź razie nie jestem zbyt dobry w P V P, wybaczcie. E, jestem słaby, jestem słaby. Pianek. Nikos. O fuck, nie. On coś czuje, że to będzie koszmar. No właśnie. Ej, znowu jeden za jeden. Prychówka. Dawaj dwóch. Dobra. I teraz tak. Yy, zgrzybiały. Czyli tego trzeba napierdalać. Chodź tu! Kurde. Jeden skill. Jest. Nie! Nie zszedłem z S P. Ja. Smutne. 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 Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Teraz, teraz zejdę. Teraz zejdę. Mam nadzieję, że zejdę. Okej. Okay. Wszystko jest przygotowane. A co tutaj? Okej. Ty spierdalaj z ekwipunku. Ja nie chcę takiego śmiecia. <laughs> Nie no, żartuję sobie, ale... Tak, już znalazłem. Bardzo fajnie, bardzo szybko i skutecznie. Tak, miałem trochę inne plany do odcinku, do odcinka. Eee, no ale tak sobie myślę właśnie i... I właśnie takie arenki będą jak najbardziej zajebiste. Dobra, zgrzybiały Nikos i Desluk. Eee, Okej, myślę, że to będzie łatwiejsze w każdym bądź razie. Okej. Kurde, mis. Aż lipa. Dobra, ale ten nasz ziomek z teamu yy, jakoś tam w każdym bądź razie daje radę. Nikos. Nikos. Nikosa kojarzę z poprzedniej rundy. Yy, spoko ziomek. <laughs> Okej. Giń, giń. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Desłuk. Yy, teraz muszę, teraz muszę zejść. A wiecie co?
Jebać. No i pięknie, brawo. Nawet jobę wbiłem. Jak super, jak przyjemnie, nie? Okej. Okej, mamy arenkę. I tak, mamy dwóch warriorów. Eee, okej. To co? To kto idzie pierwszy? Eee, okej. Czyli chyba będę musiał ja iść ja pierwszy, ale... Ale, ale okej. Pójdę pierwszy, pójdę pierwszy. Dobra, morale koleś nam tutaj zarzuci. Okej, obydwaj. <laughs> Żeby to się liczyło podwójnie, to byłoby zajebiście, wiecie? Ale, ale to raczej, raczej tak nie działa. No niestety. Takie nostale. E, okej, więc tak, czekamy sobie. E, właśnie tak, przełożymy sobie or, Orkaniego e, na tą postać z drugiej postaci. Ja tak myślałem, że Leona to ubierze, ale jak tutaj czytam, no to księżniczka Sakura. Poczekamy sobie chwilę. I wiecie co? Może ją dropnę albo kupię, ale chyba lepiej dropnąć ją, wiecie? Ze skrzyni. Może kiedyś na maju porobię czy coś w ten deseń i, i się nazbiera to wszystko. Tak, niedługo desa też pewnie założę. O kurde, o kurde, mistrzu. Chodź tu do mnie, ty. Ku. No nie, no znowu spierdoliłem akcję. No super. Mistrz miecza. <laughs> O kurde. Nie no, źle, źle trochę gram, no, jak tak popatrzeć to. Troszkę mi to nie wychodzi. Ty gnoju. Chodź tu. Masz. Chodź tu. O kurde, mis. Dobra, dobra. Zaraz zginiesz, zaraz zginiesz. Pało. Albo w sumie zaraz nie zginę, tylko wrócę do domu. <laughs> Do domu. I... <clears throat> Okej. Co? Naprawdę? Okej. Chyba sobie jaja robisz. Dobra, to jest porażka. Schodzę ze spa. Okej. A tak yy, w ogóle, nie? To popatrzcie, jak to szybko można sobie level wbić, nie? Na takich arenkach. Wchodziłem, miałem osiem procent na normie, czterdzieści procent przez cztery gry, tak? A jeszcze jakbym wszystko wygrywał, to może jeszcze coś by więcej. dziesięć, dziesięć procent tego, joby. Co to jest? Nie no, spoko. <laughs> Arenki. Tak, expiłem z nim niedawno na glacy, więc...
<laughs> Okej. Okay. Teraz szuka nam drużyny. O kurde, przydałoby się, żebym wszedł na ten. Na... Nie, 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 nie. Wiecie co? Yy, robię ten. Relog. Tak, żeby można wejść na S P. Okej, już jestem z powrotem. Eee, krótkie cięcie. Dla was to była sekunda, dla mnie dwie. Tak, okej, mniejsza. Eee, o ja pierdzielę, ale tu zasyfione. Arena talentów. To jest zarąbiste, nie? Że jak się relogniesz... Aha, kara. Okej, kara, trzeba czekać. Okej, znalazłem arenę, bardzo spoko, bardzo fajnie. Szybko i... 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 I nie wiem, okej. Mniejsza. Eee... Pewnie będę musiał iść pierwszy. Mac. Mac też tutaj na S P nie ma, więc go raczej wołał nie będę. Eee, I tak, na sam początek zrobimy taką taktykę. Robię się na niewidkę, spierdzielam. Mogę tutaj tygrysa... Z... Nie, nie mogę. <laughs> Szkoda. A to byłoby przesrane trochę, jakby można tygrysa zakładać. To jest taki sim, co bym miał tutaj insta ucieczkę. Eee, full attack? Poczekaj. Mam tak chujowo rozdane. <laughs> Po trochu. No bo taka prawda. Mój sin jest strasznie... Według mnie zwalony. No tak. Okej. cztery sekundy. Eee, sprawdzamy co, co mają. Mają wojów. Okej, oddalę sobie kamerę. Sandra, T M. Okej, czyli koleś wezwał tutaj pełno tych. Czekamy. Cicho. Znajdzie mnie. Nie. No i super. Nie no, ja zginę tutaj prędzej niż oni, oni odpadną. What? O, giń, giń, giń! Ja. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym kogoś wołał, ale, ale już zawołam, że tak. Taja. Idź, rozwal Taję. Dobra, koleś wezwał wszystkich. A to jest useless. Ładnie, ładnie, ładnie. Zajebiście. Dobra, dobra. Jeszcze jeden.
Cicho. Leć tam, leć tam, mokra Ryszarda, leć. Oni mnie chyba nie widzą. Bardzo dziwna sprawa. Nie, chyba mnie zauważył. Chociaż? Nie no. Co oni robią? Ej, przecież się jeszcze żyje. Chodź tu. No, chyba zginę. Chociaż? Jest! Dobra. No, nie zdążyłem na ten wejść na... Zejść na z norma, ale prawilna wygrana gra, okej. Czyli tak, mo- mogę się zarejestrować pięć razy dziennie, no to to już byłoby chyba na tyle. No, powiem wam, że szybko strasznie taki odcinek zleciał. W moim odczuciu oczywiście. No i co, tak wygrany, przegrany trzy do dwóch, no to na plus wyszło w sumie. Tak, level też wbiłem, mam nadzieję, że teraz nie będę miał już problemów z chodzeniem, wzbijaniem levela, tak, poprzez te pieprzone C P, które już nie dają jednego levela, tylko siedemdziesiąt procent i nie mogę, i muszę expić dalej, kurde, na, na mobach, nie no, bez sensu, nie? Okej, no w każdym bądź razie e, mam już pięćdziesiąt osiem procent, misje pewnie już będą mi lepiej szły, e, więc tak, może dzisiaj pięćdziesiąty wbiję albo coś, może jeszcze jeden odcinek gdzieś nagram dla was, ale oczywiście nie wrzucę, <laughs> hehehe, jestem zły. Okej. Okej, jeżeli ci się spodobało, no to zlajkuj, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zasubskrybuj kanał. No i wyczekuj na kolejne produkcje, tak? <laughs> Już jakaś taka motywacja większa już mi się robi coraz bardziej i tak mówię. Coraz więcej na tym Nostale siedzę, nie jak wcześniej i mam nadzieję, że teraz wszystko wyjdzie i będę mm, grał w to, tak, że tak powiem, bo teraz to tylko sobie wchodzę na Nostale i siedzę, tak. Ale powiem wam, że ostatnio zacząłem expić i jakoś yy, nie odczuwam tej całej nudy, tak. Okej, więc to już byłoby na tyle. Na razie.